Cześć, ja jestem Bartek i witam Was w kolejnym zestawieniu ciekawych gadżetów z AliExpress. Jak pewnie wiecie, Xiaomi produkuje bardzo wiele rzeczy, ale w tym odcinku skupimy się na ciekawych gadżetach od Xiaomi, o których prawdopodobnie nie wiedziałeś. Jeżeli będziesz chciał zamówić któryś z nich, to linki do każdego znajdują się w opisie filmu. Ja od siebie mam jeszcze dla Was kupon Bartek Bojar dziesięć, daje on cztery dolary zniżki przy zamówieniach powyżej pięciu dolarów. Kupon jest dla nowych użytkowników na pierwsze zamówienie, ale jeżeli macie już konto, to polecam sprawdzić linki w opisie. A teraz jedziemy z gadżetami. Po obejrzeniu tego filmu napisz w komentarzu, ile gadżetów wcześniej już znałeś z tego odcinka. Xiaomi Mi dwa to seria zabawek od tego chińskiego producenta. Znajdziemy w niej wiele produktów, ale ja chciałem zwrócić Waszą uwagę na robota z klocków. Same klocki są oczywiście kompatybilne z Lego i możemy je łączyć. Z takiego jednego zestawu możemy zbudować trzy różne modele, takie jak dinozaura czy samolot. Główny model to robot bitewny, porusza się pionowo na dwóch kółkach, sam utrzymując równowagę. Nie są to tylko same klocki, ale mamy także silnik i baterię. Wszystko kontrolowane jest z poziomu aplikacji w telefonie. Ma zwykłe tryby poruszania się, ale możemy także zaprogramować mu, jaką sekwencję ma wykonać. Sam chętnie bym taki złożył, szczególnie teraz, kiedy wszyscy musimy siedzieć w domu. A jeśli znudzi Ci się zabawa robotem, to możesz przebudować go na wcześniej wspomnianego dinozaura czy samolot. Teraz trochę dziwny gadżet. Jak pewnie wiecie, nie powinno się czyścić uszu patyczkami higienicznymi. I tutaj Xiaomi ma ciekawą propozycję. Inteligentny czyścik do uszu. W zestawie znajdziemy wiele końcówek. Urządzenie jest bezprzewodowe i tak posiada dedykowaną aplikację na smartfony. Gadżet służy także jako endoskop, czyli ma wbudowaną mini kamerę, z której mamy podgląd na żywo na telefonie. Takie rozwiązanie ułatwia czyszczenie i zaspokoi Waszą ciekawość, odpowiadając na pytanie, jak wygląda Wasze ucho od środka. Uprzedzam wszystkie komentarze, nie zamierzam tego testować osobiście na filmie. Smart opaski i zegarki na pewno znacie, ale czy wiecie, że Xiaomi produkuje także standardowe zegarki z mechanizmem automatycznym? Jest trochę takich modeli, a ich seria nazywa się Ciga. Najbardziej podobają mi się te szkieletowe z przeźroczystą tarczą, gdzie widzimy każdy ruchomy element i obracające się zębatki. Są dostępne czarne i srebrne. Sam mechanizm jest od japońskiej firmy Seiko. Oczywiście zegarki tego typu cechują się tym, że nie są napędzane bateriami, a ruchami naszego nadgarstka.
Na zewnątrz robi się coraz cieplej, więc już teraz warto pomyśleć, jak ochłodzić się podczas upałów. Tutaj Xiaomi przychodzi z propozycją trzy w jednym. Przede wszystkim jest to wentylator o nowoczesnym wyglądzie, zaprojektowany w technologii bezłopatkowej. Raz, że super to wygląda, a po drugie jest to bezpieczne rozwiązanie i nie ma ryzyka, że dziecko włoży palec i zrobi sobie krzywdę. Drugie zastosowanie to nawilżanie powietrza. Z tyłu mamy zbiornik na wodę, a po uruchomieniu wypuszcza przyjemną mgiełkę. A na koniec wyposażony jest w LEDowe oświetlenie i może służyć jako lampka nocna. Bardzo fajny gadżet, ale myślę, że wiele osób doceni go dopiero podczas upałów. A na pewno nie wiedziałeś o tym, że Xiaomi wypuściło obcinacz do paznokci. Niby zwykły obcinacz, ale ma kilka sprytnych rozwiązań. Na przykład przychodzi w obudowie, która po przełożeniu zmienia się w pojemnik, do którego wpadną obcięte paznokcie, zamiast strzelać nam w twarz. Na rączce znajdziemy jeszcze pilniczek, a taki przyrząd kupimy za raptem kilka złotych. Ten gadżet pojawił się dawno temu w moich odcinkach, ale idealnie pasuje do tego. Xiaomi wchodzi także w produkty wyposażenie ubikacji. Jest to inteligentna deska klozetowa. Posiada ogrom funkcji, jak na przykład wbudowany czujnik nacisku czy wysuwaną podmywarkę. Posiada nawet oświetlenie i podgrzewanie deski, aby zawsze nam było komfortowo. Tutaj niestety ten produkt nie należy do najtańszych. Pozostając już w tym temacie, to możecie dokupić do kompletu szczotkę do muszli klozetowej, która ponoć lepiej czyści i dopasowuje się do kształtu muszli, wybierając brud nawet z ciężko dostępnych miejsc. No dobra, ten odcinek już idzie trochę w złym kierunku, także zmieńmy szybko kategorię, ale tak, Xiaomi robiło także papier toaletowy, tylko że z tego co wiem, to wstrzymali już produkcję. Coś dla zwierzaków od tego giganta, nie ma problemu, jest też i kocimiętka na patyku. Koty za nią szaleją i zachowują się, jakby były naćpane. Oczywiście link do nich również znajdziecie w opisie. Xiaomi kojarzy się głównie z elektroniką, ale również prężnie działa w branży obuwniczej. Specjalizuje się przede wszystkim w obuwiu sportowym i stylu streetwearowym. Do najciekawszych wrzucam wam linki w opisie. Wyglądają naprawdę profesjonalnie i są dostępne w bardzo dobrej cenie. Na naszej grupie na Facebooku były o nich opinie opisujące je jako najwygodniejsze buty, jakie użytkownicy mieli na nogach. Ja osobiście jeszcze ich nie mam, ale zabieram się do zamówienia. Dostępne są także modele, które przychodzą z inteligentnym chipem, który wkładamy do podeszwy, a on będzie mierzył przebyty dystans oraz ilość kroków. A jak już jesteśmy przy obuwiu, to może nie wiedziałeś, że Xiaomi produkuje wkładki do butów z pamięcią kształtów. Są szalenie popularne, na jednej aukcji mają ponad trzy i pół tysiąca zamówień i jak przystało na Xiaomi, są dostępne w bardzo atrakcyjnej cenie.
Xiaomi ma też swoją serię plecaków i saszetek. Wybór mamy ogromny, różne wzory i różne rozmiary. Od takich małych dziesięciolitrowych po większe plecaki o ciekawym geometrycznym wyglądzie. Oprócz tego mamy masę toreb i saszetek. Spora część z nich ma gniazdo U S B. Powerbank trzymamy w plecaku, podłączamy do gniazda i z drugiej strony do telefonu. W taki sposób kabel będzie wystawał z plecaka i możemy naładować swój telefon, nie trzymając w ręku powerbanka czy wypychając sobie nim kieszeni. Maszynka do włosów Xiaomi. Przyda się szczególnie teraz, kiedy salony fryzjerskie są zamknięte. W tej maszynce nie ma nic super innowacyjnego, po prostu jest w bardzo dobrej jakości, dobrze ścina włosy i dostępna jest w bardzo atrakcyjnej cenie. Oczywiście posiada nasadkę z regulacją od trzech do dwudziestu jeden milimetrów, ale możemy nasadkę zdjąć i ogolić się na zero. Xiaomi produkuje także worki na śmieci. Zwykłe, zwyczajne worki. Nic ciekawego, lecimy dalej. Wielofunkcyjna myjka parowa od Xiaomi. Dzięki temu, że w zestawie otrzymujemy wiele dodatków, w tym specjalne końcówki, to ten gadżet przyda się w wielu sytuacjach. Na przykład spełni funkcję mopa parowego do podłóg, myjki do okien, wyczyści fugi, kuchenkę i odświeży firankę. Tak właściwie to można wszystko tym wyczyścić, jak i odkazić, bo takie zabiegi działają antybakteryjnie. A poza tym, tym urządzeniem możemy prasować ubrania tak jak robią to w sklepach odzieżowych. Urządzenie do pielęgnacji twarzy. Posiada cztery funkcje. Przede wszystkim oczyszczanie twarzy ultradźwiękowo, czyli tak zwany peeling kawitacyjny. Oczyszcza pory, ale także redukuje zmarszczki i pryszcze. Druga funkcja to sonoforeza. Trudne słowo, ale głównie chodzi tutaj o wprowadzenie substancji odżywczych do skóry, takich jak maseczki, oleje czy inne kremy. Kolejna funkcja to oczyszczanie za pomocą delikatnych impulsów elektrycznych, a ostatnia to E M S Pulse, czyli kojący masaż wygładzający. Jako że ogląda mnie osiemdziesiąt procent facetów, to panowie, jeśli nie macie pomysłu na prezent dla swoich dam, to to będzie dobra propozycja. Masażer odcinka szyjnego. Jest bezprzewodowy i na jednym ładowaniu może pracować nawet przez dwieście czterdzieści minut. Oczywiście ma wiele funkcji masażu. Wykorzystuje zasady impulsu niskiej częstotliwości T E N S do stymulacji trzech głównych technik masażu: ugniatania, skrobania, akupunktury i automatycznego trybu krążenia. Ponadto posiada ogrzewane końcówki masujące. Rozgrzewają się do czterdziestu dwóch stopni. Oczywiście możemy sterować gadżetem z aplikacji na telefonie i możemy wybierać sekwencję masażu. Oprócz masażu odcinka szyjnego nadaje się również do ud oraz łydek, a dzięki wbudowanej materii możemy się masować na przykład podczas podróży samochodem.
Elektroniczna miarka wielofunkcyjna. Przyda się przede wszystkim tam, gdzie zwykła linijka czy metrówka nie dadzą sobie rady, czyli przy pomiarach powierzchni o nieregularnych kształtach. W urządzeniu mamy koło pomiarowe, którym wystarczy przejechać po powierzchni, a na wyświetlaczu odczytamy wszystkie wartości. Gadżet ten ma wbudowaną baterię, którą naładujemy kablem U S B. Ostatni gadżet Xiaomi Ninebot S plus. Ten akurat miałem okazję testować i jego recenzja jest na kanale, ale praktycznie nikt jej nie obejrzał, więc pokazuję go wam w tym odcinku. Jest to jeździk samobalansujący od Xiaomi z serii Ninebot. Nie mylcie go z hoverboardem, nie ma on z nim nic wspólnego. Może jest mniej praktyczny niż wszystkim znana hulajnoga, ale daje dużo, dużo więcej frajdy. Po więcej szczegółów odsyłam was do mojej recenzji. I to już wszystkie gadżety, jakie na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że wam się podobały, a jeśli tak, to będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawicie subskrypcję oraz łapkę w górę. Tutaj macie dwa inne filmy, które polecam wam obejrzeć. Ja pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!